Dzień dobry Państwu. Witamy bardzo serdecznie w największej sali Miejskiego Centrum Kultury, w sali kina Orzeł, na konferencji naukowej, można powiedzieć jednej z imprez wieńczących rok Kanału Bydgoskiego, konferencja naukowa Kanał Bydgoski w systemie polskich dróg wodnych. Ze mną na scenie jest pomysłodawca tejże konferencji, pan Tomasz Izajasz z Muzeum Kanału Bydgoskiego. A ja nazywam się Adam Gajewski i będę tutaj trochę może dyscyplinował mówców, by mieścili się w limicie czasu. Może taka moja rola najwłaściwiej ujęta. Ale przede wszystkim chcemy Państwa serdecznie powitać. Jest z nami pan Rafał Bruski, prezydent miasta Bydgoszczy. Witamy serdecznie. I jest pani wiceprezydent, pani Grażyna Ciemniak. Witamy również pana wojewodę kujawsko-pomorskiego, pana Zbigniewa Ostrowskiego, przewodniczącego Rady Miasta Bydgoszczy, pana Romana Jasiakiewicza. Urząd Marszałkowski reprezentują, jeśli można tak powiedzieć, pan Stanisław Wroński, pan Tomasz Miłowski, dyrektor Delegatury Urzędu Marszałkowskiego w Bydgoszczy. Jest również pani radna, przewodnicząca Komisji Kultury Sejmiku Województwa Kujawsko-Pomorskiego, pani Elżbieta Krzyżanowska. Witamy bardzo serdecznie. Pora na radnych miasta Bydgoszczy. Wypatrzyliśmy tu mimo półmroku panią Agnieszkę Bąk. Pani Agnieszka to również osoba kluczowa, można powiedzieć, dla roku Kanału Bydgoskiego. Pani Bogna Blachowska, również radna miasta Bydgoszczy. I pan Stefan Pastuszewski. Powinien gdzieś tu być. Również redaktor Wodniaka Bydgoskiego, pragnę podkreślić, znany wodniackiemu środowisku. Pan profesor Janusz Ostoja-Zagórski to oczywiście rektor Uniwersytetu Kazimierza Wielkiego w Bydgoszczy. Witamy bardzo serdecznie. Z tegoż samego uniwersytetu, z Wydziału Humanistycznego przybył do nas pan profesor Jacek Woźny. Witamy. Inna uczelnia to Wyższa Szkoła Gospodarki. Pan profesor Marek Hamot dziś wygłosi dla nas wykład. Witamy. Jest, jeśli już jesteśmy przy edukacji, przy szkołach, to wyraźnie odcina się, można powiedzieć, silna grupa reprezentująca Szkołę Żeglugi Śródlądowej w Nakle nad Notecią z panem kapitanem Grzegorzem Nadolnym. Przybyli z Nakła.
Ładny pociąg. Nie byłoby Muzeum Kanału Bydgoskiego i tego, co robi pan Tomasz Izajasz, gdyby nie Trzecie Liceum Ogólnokształcące i pani dyrektor Grażyna Dziedzic. Witamy ją serdecznie. Pani Magdalena Zdończyk to oczywiście Biuro Kultury Bydgoskiej. Widzieliśmy już dziś rano z nami. Miejski konserwator zabytków pan Sławomir Marcysiak jest również z nami. Witam serdecznie. Proszę Państwa, szef Bractwa Bydgoskiego Węzła Wodnego, pan Henryk Łepek. To również jedna z tych osób, która o kanale bydgoskim mówi od lat. Pan Tomasz Izajasz, opiekun Muzeum Kanału, już dzisiaj się przedstawił, ale są osoby, które o kanale wiedzą bardzo wiele, można powiedzieć nie tylko siłą nauki, ale siłą też zawodowych doświadczeń. Witamy bydgoskich szyprów, rodziny szyperskie. Wszystkich, których jeszcze może nie powitaliśmy, czyli słuchaczy, uczniów i tych, którym kanał bydgoski jest bardzo drogi. O inaugurację konferencji naukowej Kanał Bydgoski w systemie polskich dróg wodnych proszę pana prezydenta Bydgoszczy, pana Rafała Bruskiego.
Witam serdecznie wszystkich zgromadzonych. Dziękuję organizatorom konferencji, dziękuję tym, którzy dzisiaj podzielą się swoją wiedzą, przemyśleniami na temat kanału bydgoskiego. Kanału, który odegrał w historii Bydgoszczy wielką rolę gospodarczą, wielką, wielką rolę związaną z rozwojem miasta, bardzo dynamicznym, ale wierzę, że kanał bydgoski ponownie się odrodzi, ponownie się odrodzi dla żeglugi i jest to moje marzenie, ale i także mam nadzieję wielu, albo inaczej, wszystkich, którzy są na tej sali, zdajemy sobie sprawę, jaki wielki jest potencjał w żegludze śródlądowej i jaki potencjał w tej dziedzinie ma miasto Bydgoszcz, kanał bydgoski i także elementy bydgoskiego węzła wodnego. Dzisiaj już gołym okiem widzimy, to są działania w wielu obszarach, abyśmy mogli być dumni z naszej infrastruktury hydrotechnicznej. Inwestycje realizowane przez Regionalny Zarząd Gospodarki Wodnej, na razie skupione w Brdyujściu. Już niedługo, myślę może w tym miesiącu, śluza miejska i wiele innych działań, które są podejmowane także przez miasto związane z rewitalizacją nabrzeży, aktywizacją tych terenów. Oczywiście nie jest to zadanie łatwe, wymagające aktywizacja kanału bydgoskiego i powrót żeglugi śródlądowej. Nie jest to łatwe, jest to zadanie przede wszystkim leżące na poziomie rządowym, wymagające wielu przygotowań, uwzględnienia wielu aspektów, także tych przyrodniczych, bo wiemy, że jest to także dzisiaj obszar, który wymaga szczególnej ochrony i także w tym kontekście stąd wielka trudność, tak jak ja to dostrzegam przez wiele lat, znalezienia Tego złotego środka między potrzebami, między ochroną przyrody, ale i przede wszystkim znalezienia i determinacji decyzji ministrów właściwych rządu, aby o tej żegludze śródlądowej sobie mocno przypomnieć. Często tą nadzieję pokładam w tym, że wybudujmy autostradę, wybudujmy kolej, bo z tym się nie uporaliśmy jeszcze do końca, ale już jesteśmy blisko i trzecia w kolejce będzie żegluga śródlądowa, inwestycje właśnie w tej dziedzinie. Także dziękuję jeszcze raz wszystkim. Pozwolę sobie, szanowni państwo, dodać, że mam także przyjemność poinformować, że wpłynął na moje ręce list od pana prezydenta Bronisława Komorowskiego związany z organizacją dzisiejszej konferencji. Pozwolę sobie dwie myśli z tego listu do organizatorów, do uczestników przeczytać. Rozpoznanie własnych mocnych stron jest pierwszym krokiem do osiągnięcia sukcesu. Niezaprzeczalnym atutem Rzeczypospolitej jest gęsta sieć rzek, kanałów i jezior oraz długa morska linia brzegowa. Wykorzystanie tej ważnej charakterystyki jest wielką szansą dla Polski, a zarazem wymagającym zadaniem dla nas. W tym kontekście dzisiejsze spotkanie poświęcone niezwykłemu przedsięwzięciu, jakim była budowa kanału Bydgoskiego, jest szczególnie doniosłe. Warto czerpać inspiracje z dawnych pomników gospodarności i innowacyjności, dzieł kultury materialnej, które przez wieki budowały prestiż i zamożność ziem polskich. Także wtedy, gdy przejściowo znajdowały się one pod obcym panowaniem. I pan prezydent kończy następującym przesłaniem. Dziękuję władzom miasta Bydgoszczy, przedstawicielom świata nauki, a także działaczom organizacji pozarządowych za państwa wkład w zorganizowanie dzisiejszej konferencji oraz pozostałych imprez uświetniających obchody Roku Kanału Bydgoskiego. Państwa starania są przykładem patriotyzmu nowoczesnego, konstruktywnego, opartego na konkretnych działaniach wspierających rozwój lokalnych wspólnot samorządowych, a przez to również całej Rzeczypospolitej. Życzę Państwu interesujących i owocnych obrad. Pozdrawiam, Bronisław Komorowski. Pozwolę sobie ten list przekazać na ręce organizatora, jednego z organizatorów bardzo zaangażowanego przez cały rok, a nie tylko przy dzisiejszej konferencji, panu Tomaszowi Izajaszowi, a wszystkim miłego dnia, konstruktywnych wniosków i nam wszystkim życzę skutecznego przywracania siły, potęgi Kanału Bydgoskiego i Bydgoskiego Węzła Wodnego. Dziękuję bardzo.
Wojewody Zbigniewa Ostrowskiego. Bardzo prosimy, a potem przystąpimy do takiej bardzo skromnej, ale myślę miłej uroczystości związanej z historią bydgoskiego szyperstwa.
Ja poprawię ten mikrofon, żeby zejść z poziomu klęcznika. Może zadziała. Szanowni Państwo, dla mnie dzisiejsza konferencja jest swego rodzaju powrotem do źródeł. I to do źródeł niezwykle istotnych w historii Bydgoszczy. Tak się chyba przez wieki działo od czasu wybudowania czy powstania kanału Bydgoskiego, że kanał ten był istotnym czynnikiem miastotwórczym. I czynnikiem miastotwórczym w wielu obszarach. Jak się popatrzy na historię, poczyta się historię kanału Bydgoskiego, to widać, że na brzegach tego kanału kwitło życie kulturalne, kwitło życie towarzyskie, a zatem ta inwestycja przecież hydrotechniczna, która miała ogromne znaczenie gospodarcze, była jednocześnie pewną inwestycją w kulturę. Cieszę się bardzo, że dożyliśmy czasów, kiedy dzisiaj chociażby w samej Bydgoszczy, inwestując w różne obszary, myślimy także o tej przestrzeni społeczno-kulturalnej. Powrót do źródeł kanału Bydgoskiego, do jego wielkości i takiego właśnie czynnika miastotwórczego powoduje, że przywracamy odpowiednie proporcje między gospodarką, przestrzenią kulturalną i cieszę się bardzo, że znalazła się także w Bydgoszczy grupa entuzjastów, którzy postanowili zgłębiać historię kanału Bydgoskiego. Cieszę się bardzo, że jest Muzeum Kanału Bydgoskiego, a przecież jest to przedsięwzięcie w swojej skali całkowicie społeczne i takie zachowania właśnie pro publico bono są naprawdę przeze mnie zawsze bardzo, bardzo cenione. Patrzę na wykaz referatów, które dzisiaj usłyszymy w tej sali i zauważam, że faktycznie wokół kanału Bydgoskiego powstała cała kultura. I cieszę się bardzo, że dzięki tej konferencji część bardzo istotnych informacji związanych z tym obszarem trafi do słuchaczy. Widzę tutaj młodych wodniaków, którzy przyjechali do nas z Nakła. To myślę znakomici odbiorcy tych treści. A musimy też pamiętać, że Kanał Bydgoski to było ogromne przedsięwzięcie, które otwierało tę część Polski, wówczas ziem polskich pod zaborami pruskimi na Europę. Kanał Bydgoski jest i był oknem na świat Bydgoszczy. Mam nadzieję, że jeszcze w naszym pokoleniu dożyjemy czasów, kiedy to okno zostanie na nowo otworzone. Życzę Państwu owocnych obrad, wielu cennych wniosków, przemyśleń. Wszystkiego dobrego.
Jest mi niezmiernie miło wystąpić tutaj przed Państwem, zwłaszcza że moje 16 lat pracy w Bydgoszczy, w tym większość związane z Bydgoskim Węzłem Wodnym, członkostwem Bractwa Bydgoskiego Węzła Wodnego i otrzymaniem w związku z moją działalnością w tym roku chyba najwyższego wyróżnienia, czyli medalu Kazimierza Wielkiego, tym bardziej sprawia mi większą przyjemność. Proszę Państwa, jestem w tej chwili pełnomocnikiem marszałka do spraw dróg wodnych, zajmuję się szerszymi wodami, ale problematyka Bydgoskiego Węzła Wodnego nigdy, nigdy nie była, nie umknęła mi, że tak powiem, z mojego pola widzenia. Proszę Państwa, pan marszałek nie mógł przybyć z racji tego, że trwają w tej chwili intensywne rozmowy związane z kontraktem terytorialnym, w którym to dwie najważniejsze inwestycje są przedmiotem w tej chwili negocjacji z rządem. Pan marszałek przesłał Państwu pismo, które chciałbym Państwu odczytać. Szanowni Państwo, jest mi niezmiernie miło powitać Państwa na konferencji naukowej Kanał Bydgoski w systemie polskich dróg wodnych. Samorządowe władze województwa od lat aktywnie działają na rzecz stosownego do ich potencjału wykorzystania śródlądowych <clears throat> szlaków wodnych. Intensywnie zabiegamy o realizację dwóch strategicznych dla naszego regionu i dla całego kraju inwestycji, to jest budowy stopnia wodnego poniżej Włocławka oraz platformy multimodalnej w rejonie Bydgoszczy Solca Kujawskiego oraz urządzenie promu Solec Kujawski Zławieś Wielka. Wspieramy budowę marin i przystani, współpracujemy też z partnerami przy realizacji przedsięwzięć zmierzających do rewitalizacji dróg wodnych. Działania Urzędu Marszałkowskiego na rzecz gospodarczego wykorzystania rzek, aktywizacji dróg wodnych oraz rewitalizacji rozwoju Dolnej Wisły determinowane są kluczowym położeniem na skrzyżowaniu dwóch międzynarodowych dróg wodnych E40 i 70, czyli Bydgoski Węzeł Wodny. Województwo kujawsko-pomorskie jest liderem działań na rzecz rewitalizacji międzynarodowej drogi wodnej E40 na odcinku Gdańsk-Bydgoszcz-Toruń-Warszawa. Zaangażowaliśmy się też w projekt rewitalizacji międzynarodowej drogi wodnej E70 łączącej kraje Europy Zachodniej z rejonem Kaliningradu i Kłajpedy. To przedsięwzięcie realizujemy wspólnie z samorządami województw lubelskiego, pomorskiego, warmińsko-mazurskiego, wielkopolskiego i wielkopolskiego. Gospodarka wodna i śródlądowe drogi wodne były jednym z wiodących tematów obrad Konwentu Marszałków Województw Rzeczypospolitej Polskiej zorganizowanych w ubiegłym roku w naszym regionie.
Dzisiejsza konferencja nie tylko rzuca dużo światła na historię kanału Bydgoskiego, lecz przede wszystkim porusza kwestie związane z wykorzystaniem gospodarczego potencjału dróg wodnych w Polsce z uwzględnieniem kanału Bydgoskiego. Jestem przekonany, że dzięki prezentacji warunków hydrologicznych i nawigacyjnych w aspekcie rozwoju turystyki i transportu wodnego oraz prawno-środowiskowych uwarunkowań realizacji w naszym kraju dróg wodnych, konferencja będzie doskonałym forum wymiany doświadczeń oraz bodźcem do wprowadzenia nowych rozwiązań. Pozdrawiam wszystkich prelegentów i uczestników spotkania, życząc intensywnych i owocnych obrad. Z wyrazami szacunku Piotr Całbecki.
Szanowni Państwo, witam serdecznie i jest mi niezmiernie miło, że uniwersytet ma jakiś w tym swój udział. Paru naszych profesorów i pracowników bierze udział jako uczestników konferencji, a my jesteśmy współorganizatorami, więc życzę Państwu owocnych obrad, jak najmilszych wspomnień z tego pobytu w trakcie tej konferencji i przyrzekam, że uniwersytet będzie ciągle miał na myśli i w sercu Kanał Bydgoski. Tak jak ja mam od jakiegoś czasu, od 5 lat Bydgoszcz, która się rozwija niesamowicie i jest jednym z piękniejszych miast w Polsce. Byłem wczoraj w Poznaniu, oglądałem Poznań, widziałem rzekę Wartę i zobaczyłem tą szpetną zabudowę wzdłuż kanałów, to mówię, przyjedźcie do Bydgoszczy, zobaczcie, jak to się robi. Wszystkim życzę miłych i owocnych obrad. Dziękuję bardzo.
Chcielibyśmy uhonorować osobę dla nas bardzo szczególną. Od początku tego roku współpracujemy z bydgoskimi rodzinami szyperskimi, z tymi ludźmi, którzy Kanał Bydgoski znają od podszewki, bo po prostu na nim przez wiele lat pracowali. Pan Edmund Matowski jest kapitanem i przy okazji najstarszym bydgoskim szyprem. Niedługo ukończy 90 lat. Wejdzie w 90. rok życia. I chcielibyśmy na wstępie tej konferencji złożyć życzenia.
Proszę Państwa, kanał ma 240 lat, a pan Edmund 90.
Życzymy przynajmniej tylu lat, ile liczy sobie Kanał Bydgoski. Najstarszy bydgoski szyper, pan kapitan Edmund Matowski. Pan kapitan jest z nami od początku tego roku, jest tutaj bardzo aktywny, tak jak zresztą bardzo duża ilość szyprów, którzy składają nam swoje opowieści do takiego wielkiego skarbczyka pod nazwą Rzeka Wspomnień. Cieszymy się, że ta rzeka przybiera, że mamy tych wspomnień coraz więcej. Obiecujemy, że będziemy gromadzić dla potomności opowieści o kanale Bydgoskim i innych rzekach w Polsce.